Kurwa, nie wiem, Witek.
Ciaśnica straszna.
<laughs> Zaraz się zesram.
<laughs>
Co ty robisz? No weź coś zrób. Kurwa, możesz coś zrobić? Co tu się dzieje?
Kurwa.
Ty zaraz cię zmatuję, Witek.
Nie!
Kurwa, co się dzieje? Co się dzieje? Co ty robisz? Co ty robisz? Ja pier...
Pierdolę, na czas. Zapomniałem, ile mam czasu. Nie zerknąłem potem. Nie zerknąłem na czas. Skurwysyństwo to jest. Tfu!
Ja...
Na czas, na czas, na czas przy czymś takim, kurwa.
Pięć błędów, ty, Witek. Pięć błędów, pięć błędów.
No.
A i tak nie ma tragedii.
Kurwa! Kurwa!
Co ty, Witek, zrobiłeś? Ej, Gucio.
A, daj spokój.
Chcesz cofnąć ruch?
Nie, jebać, nie da się tu cofać. Ja pierdolę!
Co tu się kurwa dzieje? Czemu ty się tak cieszysz? Specjalnie to zrobiłeś?
No.
Ostatnio regularnie ćwiczę, wiesz, skłony
Nie no, pierdolisz, że to tak specjalnie.
Poważnie.
rozciąganie, dziś jednak udało mi się w końcu osiągnąć
Zobaczyłem.
Tak, kurwa, zobaczyłeś.
sukces i w końcu udało mi się włożyć małego do gęby i o kurwa jakie zajebiste uczucie, o wiele
O! Tak!
O kurwa, nie widziałem.
lepiej niż z baba, bo wiesz co i jak. Pozdrawiam cieplutko.
Pozdrawiam.
Ja pierdolę.
Dobra, jego profil na Chess kropka comie? To jest amator, dlatego... O kurwa. Ja pierdolę, co jest nie tak? <laughs> Jezus Maria. A czekaj, jak to sam... Czekaj, jak same paty? Chłop gra tylko... Nie, nie ma samych patów. Już myślałem. A to, to mój, czekaj, kurwa. Nie wiem, to jest wyższy poziom poświęcenia, widzowie.
Co polecasz na złamane serduszko?
Co się dzieje?
Peposat.
Słuchaj, piszesz tutaj, jak coś, na suporcie i oni ci pomogą.
Meczu to już się chyba na wszystkie te pułapki z czatu nabrałem.
O, robią swoje.
Król. Te jakieś, wiesz, że e, na przykład zamiast e, K U to jest, wiesz, Q, nie? I tam z, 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 z rozpędu przeczytałem. <laughs> Różne takie.
Czekaj, zamiast, zamiast... Chyba ja nie znam tej pułapki. Zamiast K U jest Q? A, że Q... A, rozumiem, okej.
<laughs> Ale przecież my z Guciem, mi się wydaje, tak bez cienia żartu mówiąc, mi się wydaje, że my z Guciem z tych par, które wiem, że będą grały, to w mojej ocenie my mamy największe szanse na wygraną, naprawdę.
Okay. <laughs>
No, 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 no.
O, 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 kurwa! Co jest? Widzicie, jak się podbijało? Ty, to nie... Jezus Maryjko.
No, no, no.
Wiesz, że te Rivals będą o czternastej czasu polskiego? Poważnie? Kurwa, to noc. czternasta w nocy, no. To niedobrze. To bardzo niedobrze, jak dla mnie. A, się wypiął. Po. Tutaj, tutaj. O kurde. No. Trochę szczęścia było, nie powiem. Jeden H P zostało. <laughs> W końcu trochę szczęścia, a nie. To czas pech i pod górę. Czy gram już długo? Nie wiem. Szczęśliwi czasu nie liczą. Dlatego gram jakieś dwie godziny czterdzieści trzy minuty i dwanaście sekund. Ogłusz go? Kurwa! Co jest? dziesięć procent na ogłuszenie mam kopniakiem. Skopnąłem go z piętnaście razy. Raz nawet nie dostał. To daje sto pięćdziesiąt procent szans na, kop na ogłuszenie i go nie ogłuszyło. Smacznej kawusi. Pozdrawiam kapusi. Oho.
Kurwa, nienormalny jesteś. Pieprzaj. Głupia babo. Już tak powiem. No i tak właśnie. Nienawidzę takich tanich jumpscarów. Kurwa. Widzisz, nic się nie dzieje <laughs> kompletnie, nie, ale... Ajajaj. To już więcej. Jak trenujesz mięśnie kegla? Nie robię tego, ale wiem, że... Ee, ARQUEL, pamiętam, raz, raz świrował i tam były jakieś orgazmy wsteczne, ejakulacje wsteczne, wielokrotne orgazmy, właśnie przez to, że nie dochodziło do wytrysku. Coś tam pamiętam, kiedyś dużo o tym mówił.
El Pepe. El Pepe.